Cześć, witam Was nad wody. Dotarłem właśnie w nową miejscóweczkę nad Narew, województwo mazowieckie. Pierwszy raz w tym miejscu. Zobaczymy, ta woda nam pokaże. Mamy niedzielę, godzinę 16. Mam nadzieję, że tak 17:30 zdążę się z tym wszystkim rozłożyć. Zaraz Wam pokażę, jaki mam plan na tą wodę. Zaczynamy, tak? Widzimy się za chwilę. Dobra, rozłożyłem się tutaj w cieniu, żeby tą zanętę rozrobić w jak najlepszych warunkach. Mamy 25 stopni, ale słońcu pewnie jest więcej. Przyjechałem dzisiaj trochę później ze względu na to, żeby troszeczkę było chłodniej po prostu. Dobra, tu mam z poprzedniego wędkowania zanętę jeszcze rozrobioną. Dodam tutaj do tej zanęty troszeczkę jeszcze świeżej zanęty Bogusława Bolanda o zapachu piernika. Myślę, że tyle wystarczy. Ok, nawilżamy. Na poprzednim odcinku możecie zobaczyć sobie, co to była za zanęta tutaj dodana. Także zapraszam na poprzedni materiał. Ok, niech sobie ona odpoczywa. Będę ją jeszcze dowilżał po raz drugi. Teraz dodam jeszcze troszeczkę gliny, jasna, argile. Dosłownie tyle wystarczy. Nie będę jej domaczał, ona już jest, widzę, wystarczająca. Przesieję tylko sobie. Niepotrzebnie tutaj dawałem. Pies mi podjada zanętę. Ok, glina przesiana. No dobra, witam z powrotem. Rozłożyłem sobie stanowisko pokrótce. Teraz sobie przesąduję szybko. Wstępnie już diperkiem to zrobiłem, ale teraz zrobię jeszcze ciężarkiem, żeby sprawdzić dokładnie, co na dnie się kryje. Tam, gdzie rzucam w tej chwili, jest gdzieś 2,5 metra.
Okej, gdzieś rzucał chyba. No dobra, mniej więcej wiem, gdzie będę wędkował. Teraz sobie odmierzę dystans, jaki sobie zaznaczyłem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15 i tu będzie jakieś 2 metry. 15 i jakieś 2 metry. Wędkujemy 40, to będzie 7 metr. Wracamy do rozrabiania zanęty. No dobra, pokażę Wam, co tu mamy. Wstępnie będę nęcił 40 koszykiem. Zrobiłem sobie 3 małe stożki. To na wstęp pójdzie, bo i tak będę co 10 minut przerzucał, będę budował sobie w trakcie to łowisko. To jest tylko po to, żeby jak ta ryba przyjdzie, to żeby już coś, cokolwiek tam miała. Na przynętę mam dzisiaj tak, pineczka. Tutaj mamy białego, kasterka i dendrobenę trójeczkę na haczyk. Także biorę się za nęcenie. Wrzucam wstępnie te 3 koszyki i będziemy już budować po trochu sobie to łowisko dalej. No na razie, kochani, nie mam żadnego kontaktu z rybą. Zupełnie nic. Może powiem o nowym zakupie. Miałem wcześniej siatkę Guru materiałową, ale gdy ryba się w podbierak opięła i zahaczył się haczyk z zadziorem, to nie można było już wyjąć. Zrobiła mi się nawet w tamtym podbieraku lekka dziurka, dlatego sobie kupiłem Matrixa. On jest lekko powlekany, cieniutka siateczka. Także mam nadzieję, że jak dzisiaj będzie jakaś rybka, to stestuję. Zobaczcie sobie z bliska, jak ta siatka wygląda i ten podbierak. Leciutki bardzo. Nie jest na szczęście już to materiałowa siatka, także mam nadzieję, że po wypięciu ryby w siatce ten haczyk będzie bardzo fajnie wychodził.
Wziąłem sobie najbliższą troszeczkę jednak linię przeszedłem. Skoro tam się nic nie działo, to postanowiłem spróbować tu. Jest troszeczkę mniejszy uciąg. Ten koszyk tutaj stoi. Teraz wrzuciłem sobie na haczyk dendrobenę. Bez brania jestem. Na razie co prawda 7 minuta od zarzucenia tej dendrobeny. Ale nic, a nic. A tu mamy 18:27 już. I zero cyknięcia. No nieraz tak bywa, że trzeba poczekać na tą rybę dłużej. Także czekamy, zobaczymy. Znowu drapieżnik. Prawdopodobnie to boleń chyba hula. Fajnie, bo jestem teraz całkowicie w cieniu, więc spokojnie można sobie siedzieć. Przyjemnie od wody, chłodek. Także zamiast łowienia mam czysty relaksik nad wodą. Siedzę i obserwuję sobie otoczenie, bo w nurcie to branie i tak będzie bardzo, bardzo widoczne. Skoro nic się nie dzieje, to sobie dosłodzimy lekko. Może to pomoże. Miki, odejdź. Mój pies jest chętny, widzę, na tą zanętę. Przy okazji też ona się trochę jeszcze bardziej doklei, skoro tak ciągnie. Nie będzie mi tak szybko wypłukiwało. Przy okazji też tego koszyka. Idziemy próbować, tak? Dalej. Nie poddajemy się, walczymy. Takie są ryby. No dobra, poleciał koszyk z zanętą z melasą. Czekamy dalej na branie. Teraz założyłem sobie na kolanko Jokersa. No i pinki. Próbuję z przynętami na haczyku. No coś tam się działo. Ale to raczej był nurt. Przesuwał.
No było uderzenie. Miałem pierwsze uderzenie właśnie. Także być może jest szansa jednak. Może się coś wnęciło już. No, trzeba próbować różnych sposobów, tak? Siedzieć i liczyć na to, że może się złapie. Nie ma co. Kombinować, kombinować jeszcze raz. Kombinować. O Jezu, dawno nie miałem takiego relaksu, że nic nie łowię. Zupełnie nic. Ani jednej ryby. Mamy pierwszą rybę. No, doczekaliśmy się. W końcu rybki. Mała, mała, bo mała, ale w końcu jest. Długo na nią czekaliśmy. Wypuszczamy do wody od razu. O, i powiem wam tak, siatka się spisała, bo po wyczepieniu się haczyka z rybie łatwo było odczepić ten haczyk z siatki, więc z tego jestem zadowolony. Dobra, likwidujemy śluz i rzucamy zestaw. Nie jesteśmy na zero, to najważniejsze. Wzięła na pinki, także zakładamy pineczki. Teraz od razu. Fajnie, bo już zacząłem sobie tutaj porządki robić wokół stanowiska. A tutaj rybka, proszę, się zameldowała w końcu. Jedna jest. Mamy drugą. Płoteczka. Nawet nie trzeba jej ten.
Malutka płoteczka. Mamy następną.
No. Słyszę. Tego jednego złapał i okej.
O, puściła. Jest jakaś mała pstynka. O. No tak, moi mili, zmrok się zaczął. Zaczęło się jakieś tam brania mniejszych rybek. Mamy branie. Którą łapkę? Mamy płotkę. No już. No dobra, zwijamy chyba. Chociaż brania się zaczęły teraz. Brania się zaczęły teraz. Dopiero. No dobra, moi kochani. Jest mrok. Podsumuję sobie to teraz na szybko, bo tak naprawdę tak, w dzień nic nie brało, jak było słońce. Zero w ogóle wskazań. Jak tylko zaczął się zmrok, zaczęły brać małe ryby. Przypuszczam, jakby posiedział tutaj jeszcze z godzinę, dwie, To by połapał tych ryb. No ale ja już 4 godzinki tutaj jestem. Przyjechałem tutaj na takie szybkie wędkowanie, jest niedziela. Dawno nie siedziałem tak bez brań w ciągu dnia w ogóle, ale odpocząłem sobie, popatrzyłem, miałem czas na spostrzeżenie, jak się zachowuje tutaj woda, jak wygląda w ogóle tutaj ta natura. Także fajnie spędzony czas. Także do następnego odcinka.